Zośka, jako to sie zapinŏ te pasy, jŏ niy wiym, co. A sie nōm zachciało wyciecek. Za gruby mdze na to. Zaciōngłem, dobre. Co to sie tam dzieje? Co ôni to majōm? Kawę, ciŏstko? To my niy bierymy żŏdnyj kawy, ciŏstek. Torbã mōm tu kawy, termos i mōm kanapki, to nōm niy ca dziadōw hańć. Tam coś je niy bardzo z tym skrzydłym, te łopaty tak, uhuhu. Coś mi sie wydaje, że tam je niydokryncōnŏ śrubka. Uwidzimy, co bydzie, jak ôdpalōm te silniki. Czujesz, jak trzynsie? Na 100% je poduszka pod silnikiym wydupcōnŏ. Mówię ci, my to w Passacie przerabiali, to było identycznie. To zakiepało autym całym tak, no. Słuchej, jŏ sie znōm na tym, Zośka, bo jŏ żem <laughs> ôglōndoł katastrofy w przestworzach. Dejże mi jakōmś landrynkę, bo mi zalegnie w usach, to już niy słyszę, a niy wiym, czy mi ôdlegnie później. Szkoda, że wiysz co, że niy mōm klucza nasadowego, bo bym im to poszedł i podokryncōł te łapy, a to ty sie niy bōj, bo jŏ żem wziōn hań, słuchej, jŏ mōm tu spadochron i trzimej kanapkę, jest czy niy jest? Niy chcesz kanapki? No, mōm herbaty, termos, to se zarŏz wypijym. Krucyfiks, Zośka, żem sie ôparzył. Szlag trafi takie roboty, Zośka. Ciekawe, kielo to bydziemy lecieć, Zośka. Bo jŏ ino 30 kanapek zrobiłem, a pokazuje jeszcze, że do Chicago 5 godzin to. Zośka, musisz mie puścić do kibla, bo kisi mie pucy po tych kanapkach i jŏ niy wiym, co to za ser tam bōł, czekej, że muszę lecieć szybko, Jezusie Nazareński. Ani tam niy wchodź do tej łazienki terŏz, ani niy idź, bo tam trup pada gęsto, słuchej, tak tam śmierdzi, że jŏ zaraz sie z tych pawlaczy tu nōm powyskakujōm maski. Jeszcze niy ma zasięgu, słuchej, jeszcze niy ma, ale to trza sie ryktować, ôdpiyroj te pasy. Musimy być piyrsi w kolejce, żeby nŏs nikt niy wyprzedził. Słuchej, trzimej tōm torbę. Musimy, bo bagaż szybciej ôdbierzesz i już bydziesz na miejscu, no. Dawaj, bierymy sie.